Witam serdecznie na moim kanale Beautiful Flowers, piękne kwiaty. W ogrodzie wciąż dużo pracy, zwłaszcza w takim ogrodzie, który wciąż powstaje. Zajmę się dzieleniem ciemierników. Będę dzieliła ciemierniki bezłodygowe. Ciemierniki możemy podzielić na dwie grupy, bezłodygowe i łodygowe. Do ciemierników łodygowych zaliczamy ciemiernika cuchnącego czy ciemiernika korsykańskiego. I oznacza to, że kwiaty zostają zawiązane na pędzie kwiatowym wraz z liśćmi, a ciemierniki bezłodygowe to ciemiernik wschodni, ciemiernik ogrodowy, ciemiernik biały czy ciemiernik czerwony i kwiaty tam wytwarzane są na pojedynczym pędzie kwiatonośnym, pojedynczej łodydze, na której znajdują się kwiaty. Nie ma na niej liści od dołu, tylko te liście pojawiają się przy kwiatach. Mamy koniec kwietnia i tak wygląda ciemiernik Double Ellen Green. Cały czas kwitnie, cały czas ma jeszcze młode pączki, które będą się rozwijały. Jest bardzo ładny. Tego ciemiernika też będę chciała podzielić w tym roku, ale dopiero po kwitnieniu i będę chciała też przenieść go na inne, lepsze stanowisko. Tutaj jest bardzo słoneczne i suche stanowisko. Ja mam taką ziemię, która szybko się robi w skorupę, w szczególności gdy jest bardzo ciepło i wieje silny wiatr. Wykopię tego ciemiernika tutaj obok. Mam nadzieję, że się wykopie dobrze. Powinnam poczekać na deszcz, ale niestety nie mam czasu. Jak przyjdzie deszcz, będę miała inne prace do wykopania.
Jest. Ciemiernik wykopany. Może uda mi się go zaraz podzielić. Po zimie odbudował ładne, piękne liście. Może uda mi się podej- podzielić go na pół, więc będę miała już dwa. Bardzo lubię tego ciemiernika, bo on zakwita już pod koniec października i zdobi bardzo długo ogród.
Ciemiernik wschodni, ciemiernik ogrodowy dosyć dobrze znosi przesadzanie i dzielenie. Ja robiłam już to kilka razy, nie mam z tym problemów. Ciemierniki dobrze się po tym regenerują, ciemierniki wschodnie oczywiście, i dosyć szybko kwitną po takim zabiegu, więc nie ma czego się obawiać, tylko dzielić te ciemierniki, które znoszą to dobrze. A wtedy będziemy mieć więcej roślin w ogrodzie.
Podzieliłam tego ciemiernika na dwie części. Nie będę dzieliła go już bardziej. No teraz będzie potrzebował energii na to, żeby przyjąć się w nowym miejscu. Tu mam, to muszę odciąć, tu jest taka wygryziona przez nornicę najprawdopodobniej, bo mam bardzo dużo tu takich różnych szkodników, których próbuję się pozbyć, ale nie chcą, nie chcą opuścić tego terenu. I jest drugi. Mamy dwa nowe. Teraz przyniosę ziemi kompostowej. Dodam troszkę obornika i ziemi ogrodowej ze sklepu ogrodniczego i posadzę to w nowym miejscu. Będzie miejsce dla tego ciemiernika. Wsadzimy go na rabatę z ciemiernikami.
Podłoże mam przygotowane. Jest to mieszanka kompostu ziemi ogrodowej. Dodałam też troszeczkę obornika. Ciemierniki lubią takie podłoże próchnicze, więc nie będę używała tej ziemi, co tu jest. Ja mam taką glinę w ogrodzie, ciężką ziemię, więc wsadzę go w to podłoże przygotowane. Podlejemy. Proszę. I jedna karpa wsadzona. Teraz będę sadzała drugą. Nowego miejsca w ogrodzie potrzebuje także konwalik. Konwalik jest to roślina, która przypomina nam trawę, ale trawą nie jest. Tu w odmianie Niger o takich ciemno brunat, bordowych liściach. Ta roślina lubi słoneczne i półcieniste stanowiska, ale problem polega w tym, że nie lubi ona całkiem słonecznych i suchych, takich jak występują w moim ogrodzie, więc szukam jej odpowiedniego miejsca i myślę, że tu może sobie bardziej poradzi ze słońcem. Chociaż na słonecznych stanowiskach bardziej wybarwiają się jej liście na ciemnobordowy, taki prawie czarny kolor, to jednak takie bezpośrednie słońce roślinom nie suszy, nie służy. Ja mam problem właśnie z roślinami, które lubią więcej półcienia, czy cienia, czy wilgotności, bo ogród jest położony na wzniesieniu, gdzie jest często bardzo gorąco i do tego wieją silne wiatry, które wysuszają też podłoże. Więc z takimi roślinami mam problem.
Tutaj znalazłam miejsce dla konwalika. Tak wygląda moja całkiem nowa rabata z ciemiernikami, którą zakładałam w zeszłym roku w jesieni, w październiku. Ciemierniki ogrodowe, ciemierniki pochodzące od ciemiernika wschodniego tutaj się teraz prezentują, bardzo ładnie odbiły po zimie. One nie kwitły jeszcze, bo dopiero aklimatyzują się w tym miejscu i mam nadzieję, że w przyszłym roku pokażą, na co je stać. Na razie odbudowały piękne listowie, a teraz na rabacie zdobią kwiatami pierwiostki ogrodowe. Ciemiernik korsykański na tej samej rabacie. Jest to pierwszy ciemiernik, który zakwitł u mnie z siewu. Tego ciemiernika wysiewałam jeszcze z Anglii i sadzonki przywiozłam z sobą tutaj do Polski, do mojego nowego ogrodu. A to jest ciemiernik Snowdance, który bardzo ładnie zdobił zimowy ogród, zakwitł kwiatami biało-kremowymi. Teraz te kwiaty zmieniły się na taki purpurowo-zielonkawy kolor. I ciemiernik cuchnący, który przez przypadek rośnie sobie tutaj na dużej rabacie frontowej, gdzie jest w tej chwili bardzo mało cienia. One mają więcej cienia w lecie, gdyż rosną tutaj derenie białe, które ja na wiosnę przycinam bardzo króciutko. Ciemierniki wschodnie zawiązują już nasienniki, wydadzą dużo nasionek. Część tych nasionek kiełkuje tutaj u mnie w ogrodzie i w taki sposób pozyskuję nowe rośliny. W tym roku mam dużo młodych siewek z ciemiernika Double Ellen Green. Tu następny to są siewki ciemiernika Rosemary. One też dają dosyć duży samosiew.
Jest to bardzo fajny ciemiernik, zakwita najszybciej, bo już w październiku u mnie w ogrodzie i przecudowny ciemiernik Double Ellen Green. I tym sposobem żegnam się i dziękuję bardzo.